Jesteśmy w kosmicznym ranczu. No to ruszamy. Cennik na maj 2024.
Cześć, a gdzie my jesteśmy?
W Rosoczu, jakieś 40 km od centrum Warszawy. Nowo otwarty w 2023 roku wakacje park tematyczny dla całej rodziny. W takim istnie kosmicznym stylu.
A nazywa się?
Kosmiczne Ranczo.
Fabian, będzie fajnie?
Będzie super!
No to ruszamy.
Ruszamy! Nie możemy się doczekać.
To jest Kosmocoaster. O, mama musi Fabiana wciągnąć na górę. Tak, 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 już jedziesz, już jedziesz. Wow. <laughs> Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Trzymaj się. Uważaj, patrz, teraz będzie.
Okej. Plac zabaw musi być. To jest jeden z trzech tutaj na terenie rancza. Okej! Jedzie misiu? Jest! Teraz Fabi... Tak! Teraz Fabiś. Jest! Fajnie? W kształcie promu kosmicznego ten plac zabaw. Elektron. 105 cm wzrostu, czyli Fabiś może iść.
Mama z Fabianem wsiadają na elektron.
Czemu ja sam jadę?
Drugi z trzech placów zabaw, latający spodek. Gdzieś tam w środku jest Fabian. A kuku! Kosmowil.
O, dawaj.
Kosmiczne ranczo, kosmiczne Hollywood. Co my tutaj mamy? Oscara? To co, wchodzimy?
Wejście chyba nie jest.
Oskar nie jest Oscarem, tylko jest obcym Oscarem.
A, obcy. Okej. Chodź, wejdziemy, zobaczymy, co tu jest.
Ale to chyba jest tuż.
Tu się wchodzi. Tylko nie wiem, czy nie będzie za ciemno. Prawda?
Tak, no będzie.
Tak.
Prowadź.
No.
Co to jest?
E.T.
E.T. Yeah.
E.T. go home.
E.T. go home. Dobrze, idziemy dalej. Co tutaj mamy?
Tu jest CP3O.
Co tu jest?
3PO, czyli CP3O.
A, bo to jest skąd?
Star Wars.
Star Wars.
C-3PO, C-3PO.
Szkoda, że nie jest podpisane.
No jest, C-3PO.
Jest? A jest, no to dobrze. No, super. A tu?
Fabian, zobacz tu.
Dekoracja filmowa. Sala tronowa Imperatora Palpatine z sagi Gwiezdne Wojny. To twoja bajka, Fabiusia. To jest twoja bajka.
Ale to za duże.
Kim ty jesteś teraz, Fabiś?
Imperatorem Palpatine.
Za ładny jesteś.
Palpatine.
On był brzydki.
Tak, mama, patrz, Grogu.
Grogu?
To nie jest Joda, to jest Grogu.
A tu dalej, w prawo, to jest?
No czekaj, tu, dawaj.
No dobra, dobra.
Mandalorian.
Mhm.
A tu jest Boba Fett.
Boba Fett?
No a teraz w tą stronę?
A, czyli saga Gwiezdnych Wojen.
W tą stronę kto?
Darth Vader.
A twój ulubiony, za którego się zawsze przebierasz.
To nie jest mój ulubiony.
Nie, jego ulubiony jest tam.
Aha, ale przebierasz się za niego zawsze, prawda?
Tak.
No, w środku kto?
I Palpatine.
O, jaki brzydal.
On jest bardzo stary. Tu jest Maul.
No, a tu? To jest twój ulubiony?
Nie.
Nie. A jaki jest twój ulubiony?
Grievous.
Nie ma go tutaj? No patrz.
Nie, nie ma.
Fajne, fajne. Co tutaj mamy? Alf!
Alf, pamiętasz Alfa?
Pamiętam Alfa. Stare czasy.
Alf grilluje chyba, jest na majówce.
A, majówka. A, majówka u Alfa.
Ty znasz?
Tu znasz?
To jest Predator.
Ten to jest Predator.
Predator.
Predator, a to gwiazda.
A ten jest z Obcego.
To Fabiś chyba nie zna.
Nie.
Nie oglądał.
Ale to był hitowy film z Obcym.
Tak.
Ja tą dwójkę znam.
Sigourney Weaver.
Ja tych znam.
Poczekajcie. A ten pierwszy, ten duży taki?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj moment.
Tego nie wiem.
Tatuś, co to jest?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Tu jest Grot.
Nie wiem, to Marvelowe są jednak.
Ten. To jest Grot.
Aha, jaki mały. Fajny.
A to jest Venom.
No jest podpisany Venom.
Venom the Spider-Mana.
Venom. Dobrze, a tu co tu mamy? Dekorację filmową.
Dekoracja.
Ale.
Tak, no.
Kolejną. Gwiezdnej Floty.
No bo jak był Star Wars, to jeszcze oczywiście był Star Trek.
Star Trek pamiętam.
I statek Enterprise.
Ale Venom, ale jest.
Pamiętam to.
Tata, mogę porobić zdjęcia?
A tu co mamy, tatuś?
Supermana.
Superman. Tutaj.
Neytiri z Awatara.
Avatar.
Mhm.
Dalej.
To są obcy z Bliskie spotkanie trzeciego stopnia.
Mhm. I?
A tam na końcu jest z filmu Men in Black.
A.
To jest taki gość, który wygląda normalnie jak człowiek, ale w środku, pokaż tam bliżej w środku co jest. Taki mały ufoczek tam mu w głowie siedzi. I tak naprawdę on nim steruje.
A, faktycznie.
To jest taka rasa, ona się jakoś specjalnie nazywała Arquilianie. O. Arquilianie.
No mamy, okej.
Jak?
Ale fajna instalacja.
Podoba ci się? Super! I piłeczki w górę! O, ale szybko! I następne! Coś tutaj się rusza. Gdzie jest Fabian? Jakiś wąż? O nie, coś mnie atakuje. Jest!
Mama, mogę jeszcze dwa razy?
Tak.
No nie no.
Mama szybsza?
Czemu ona tak nisko skacze?
Musisz się mocniej wybić.
Nie mogę.
O!
Już?
No, z jednej do drugiej przeskakujemy, tak? Jest!
Teraz trudniej.
Co tam budujesz, Fabian?
Lodro.
Kulodron?
Jakie to mocne! Wow. I teraz nie. Gdzie ten klocek jest?
A tu za tobą są jeszcze takie duże klocki. Widzisz? Nikt nie buduje akurat.
Załatwiliście mnie bez reszty. Chciałam jeszcze tylko dodać, ale nie zdążyłam, że to musi być zwierzątko, które ja mogę zrobić z tych dwóch balonów, a żaba to nie wiem, ale mogę spróbować. Dobra, kameleon i co jeszcze? Na razie utknęłam na żabie, ale zróbmy tak. Była kiedyś taka piosenka o małej żabce. Na spacerek innym żabkom. Pięknie wam idzie, prawie tak samo dobrze jak mi. Widać żabę? Dziękuję. Jest?
Czy są tam jacyś kosmici? Halo?
Znowu pociąg jechał.
Kto już ma, nie staje po drugiego? Dobra, balony w górę, zrobimy próbę. Rach, ciach, rach. Świetnie, fantastycznie. Obrót, ciach. Bardzo dobrze. Gotowi na finał? A kto podskoczy najwyżej? Super! I machamy. Hop, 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 hop.
Meteoryt księżycowy w Maroku został znaleziony w 2020 roku, ważył 10 gram. Rodzaj lunar, nie znam się.
Ciekawe, na kogo oni tak patrzą? A no tak, na Barbie.
Sprawdźmy, czy Fabiś może. 105 cm wzrostu. Ok. O matko, jak wysoko. I jak było?
Dobrze.
Fajnie? Tylko że co, krótko bardzo.
Krótko, krótko.
Nie jakoś ekstremalnie.
Możesz iść spokojnie.
Tak?
No. Jest okej.
Okej, może spróbuję. A co tutaj mamy?
Lądownik księżycowy 1 do 1.
W skali 1 do 1. Wow. Niezły kolos. Prawie 8 metrów. Ale jakie echo, co? Jest echo? Jest echo. Fabiś, a co Neil Armstrong powiedział po wylądowaniu na Księżycu?
To mały krok dla człowieka, ale wielki skok dla ludzkości.
To prawda.
Mogę mieć otworzonych oczu, bo mi słońce.
I co, wygodnie?
Wygodnie.
Wygodnie?
Tylko że się nic nie dzieje.
Bo trzeba chodzić.
O teraz.
Relaks na maksa.
Czas na obiad. Co my tutaj mamy? Kosmożerka, czyli taki fast food, nic więcej nie jest tutaj czynne. Frytki, ser z żurawiną smażony. A Fabiś co ma?
Nie mam pankejki.
Z czym?
Z syropem klonowym.
Pankejki. A mama co?
Zapiekankę.
Zapiekankę, bo nic więcej nie było. I lemoniada do tego, tak?
Moja.
Jest lemoniadka. Smacznego. Co to było, Fabiś?
Nie wiem co to. Ja.
Fabiś, patrz, gdzie leci!
No i ma. Super. Tak, piąteczka.
Ej, moja najdalej?
No.
Już nie chcę, już nie.
Fabiś, to jest taki normalny piesek?
Nie, taki grubsze ziarna ma.
Gruboziarnisty? Nie, no raczej miałki taki.
Nie, właśnie nie.
Nie? Fajny?
Tak.
No, co tam masz do pokazania?
Mama, wiesz jak wygląda, wiesz co robią ruchome piaski?
No, co?
Wciągają. Pokaż nogi. O nie. Czerwone nogi.
Ale nie, są białe.
No, no. Ale fajne ten piasek. Idziemy na piana party?
Idziemy.
No to chodź! Zostawiaj wiaderko i śmigamy. Patrz, wszyscy już czekają. Ale mają radochę. Super! A jaki to garnider? Ale frajda. Jak było, Fabi?
A nie, tam tego nie rozwaliłem.
Fajnie było? Super! Radocha, że hej! Dzieciaki nie chcą wyjść. Fabian zresztą też. I jak było?
Super.
Super? Pobojowisko. Dzieci nie ma. Piana też zaraz zniknie, ale było super. Rewelacja.
Co tam jest, woda w środku? Co?
Ciężko się strasznie biega. A ja się położę, a ty Fabiś mi weź masaż zrób.
Co to jest, łóżko wodne?
Tak.
Czekaj, zrobię.
O, jak fajnie.
A faktycznie to woda jest.
O, jak fajnie. To ja zostaję tutaj. Możecie jechać.
Zrobimy falę.
Ale fajnie. Ale było super dzisiaj. Fabiś, prawda, że było super? Musimy to jeszcze kiedyś wrócić. To dopiero drugi sezon. A za rok może wrócimy, będzie jeszcze więcej atrakcji. Kto wie. Fajne miejsce.
No mama, no musimy się zrzucić.
Dla całych rodzin. Na cały dzień.
Tak.
Dobra.
Parę rzeczy muszą jeszcze podciągnąć, ale
Tak, dopracować, ale jest okej.
powiem, w jakimś upiornym domu tak skrzypisz. Dobra, trzymaj się.
O nie! Ej, gdzie to zjeżdżalnia?
Nie ma zjeżdżalni. Za łatwo by było. No. I co teraz? Normalnie park linowy. Mini. No.
I teraz tu po drabince.
Cześć, hortensja. To co? Pora się żegnać. Odjeżdżamy do Kutna.
Tak.
Tak jest.
Pa, pa, do następnego filmu.
Wracamy, pa!
Pa, pa.
Pa!
A.